Witajcie w kolejnym odcinku w serii Cosplay od podszewki, gdzie pokazuję z bliska różne rozwiązania, elementy i pomysły, które zastosowałam w swoich dotychczasowych kostiumach, po to, żebyście Wy mogli skorzystać z tej wiedzy albo po prostu z ciekawości zobaczyć, jak te stroje zostały zrobione. Jeśli jesteście nowi, witajcie, ja jestem Violet i na tym kanale opowiadam o cosplayu i popkulturze, więc jeśli te tematy Was interesują, zostańcie ze mną, a jeszcze lepiej zasubskrybujcie mój kanał, włączcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Jeśli jednak się znamy, hej, cześć, dzień dobry, mordy i mordeczki, fioletowi kapitaliści i fani picia wody na streamie. Jak się macie? Jakiś czas temu zapytałam Was na Instagramie, jaki mój cosplay chcielibyście zobaczyć w tej serii i jedna odpowiedź zdominowała wszystkie. Więc by popular demand dzisiaj chcę Wam pokazać z bliska bardzo fioletową, bardzo na granicy furasowatości ludzką wersję owczego łucznika Kindreda z League of Legends. Największą przyjemność sprawia mi dopasowywanie istniejących designów pod siebie, pod swoją stylistykę, nadając im zazwyczaj trochę bardziej ludzkie cechy, ale nadal zachowując trochę z ich animalistycznej, zwierzęcej natury. Dodatkowym plusem takiego przerabiania jest możliwość dopasowania ich pod wymogi pracy na evencie, czyli wygodniejsze buty, mniej antygrawitacyjnych elementów, czy uproszczenie całości po to, żeby łatwiej było się przebrać na evencie. W przypadku Kindreda, któremu w oryginale najbliżej do owcy poruszającej się na dwóch nogach, wiedziałam, że chcę zachować dużo futra i sylwetkę, ale dopasować całość jednak pod swoje ciało. To pierwszy cosplay, w którym użyłam prawdziwego futra i do tej pory mam mieszane uczucia z tego powodu, ale nie da się ukryć. Prawdziwe futro naprawdę robi świetną robotę i sztucznemu ciężko byłoby osiągnąć taką objętość. Do tego peruka jest pełna dreadów wełny czesankowej, więc poza tym, że na pewno nigdy nie będzie mi zimno w głowę i ramiona, to myślę, że udało mi się trochę przekazać tej owczej natury. Bardzo zależało mi na jak największej objętości na głowie. Wygląda trochę jak ten gatunek psa. Więc ja też zagęściłam perukę pasmami dodatkowymi, to jeszcze wszyłam tutaj dready. O, ale widzę, że nie wytrzymały próby czasu. Takie dredy robi się bardzo łatwo. Wystarczy trochę albo trochę więcej wełny czesankowej, zrolowanej, skołtunionej. Jeśli ma być efekt gradientu, to wystarczy po prostu nałożyć jeden kolor na drugi i wygląda to jak wygląda. Jestem pewna, że można zrobić to przejście gładsze, płynniejsze, ale jak dla mnie jest ok. Sama peruka podkolorowana jest na końcach barwnikami do tkanin, to nazywa się chyba Deep Dye, i farbami w sprayu. Tymi samymi co cała reszta kostiumu. Jak zwykle są to farby Montana, których nigdy nie przestanę polecać. Z maski jestem bardzo zadowolona. Kiedy już będę miała mieszkanie, w którym mogę wiercić dziury w ścianach, bardzo chętnie powieszę ją sobie na ścianie jako dekorację.
Maska wyrzeźbiona jest z pianki obłożonej worblą, którą potem wypaliłam pirografem w tę fakturę drewna. Od spodu jest grzebyk, który mogę wpiąć na dowolnej wysokości, w zależności czy maska ma być na twarzy, czy na głowie, czy z tyłu, czy gdziekolwiek. Nie do końca pamiętam, po co są tu te dredy. Uszy to naprawdę <laughs> najprostsza możliwa konstrukcja. Aż jest mi głupio, jak na to patrzę, że do tej pory przez te wszystkie lata nie byłam w stanie przyszyć tego sznurka do tych uszu. W ogóle widzę, że z tej strony chciało mi się robić gradient, ale z tej strony stwierdziłam, że już bez sensu, bo przecież tak nie widać tej strony. Uszy działają świetnie. Uszy zrobione są z alkantary. Jest to sztuczny zamsz, który możecie znaleźć w sklepach z tkaninami obiciowymi. Służy do obijania mebli. Bardzo Wam polecam takie sklepy, znajdziecie tam mnóstwo skajów, zamszów, aksamitów, naprawdę bardzo fajne materiały, czasem o wiele tańsze niż te prawdziwe. Gradient oczywiście zrobiony z farbami w sprayu. Biała siatka to kolejny element, który zrobiłam po to, żeby trochę odczłowieczyć się w tym stroju. Jest półprzezroczysta. Z jednej strony nadaje skórze taki trochę biały, nieludzki odcień, ale z gradientem, który wygląda bardzo naturalnie. O ile gradient na skórze może wyglądać naturalnie. A na drugim ręku ma futro, które przyklejone do siatki wygląda, jakby było częścią ciała, a nie kostiumu. Na jednym ręku mam gołe futro, na drugim ręku futro w karwaszu. Zrobione jest z pianki obłożonej worblą, czyli standard. Zrobiłam fakturę kory, właściwie wygląda to jak kawałek kory założony na rękę, ponieważ Kindred bardzo często pokazywany jest wśród drzew i uznałam, że taki naturalny, leśny materiał będzie bardziej pasował niż coś zrobionego przez człowieka. Faktura kory pojawia się zarówno w moim, jak i w Issabel stroju, ponieważ Kindred to tak naprawdę dwie postaci pod jednym imieniem. Ja jestem owcą, ona jest wilkiem. To skomplikowane. Ponieważ siatka jest siatką i wszystko, co pod spodem będzie prześwitywało, zaprojektowałam top, żeby zakrył mi stanik. Bardzo lubię efekt przebijającej spod ubrania bielizny, natomiast może nie w przypadku owcy łowcy. Do tego zarzucam pelerynę, kamizelkę z futrem, która na ramionach dodatkowo podbija objętość peruki. Dzięki temu wokół twarzy naprawdę bardzo dużo się dzieje, co ewidentnie działa nie tylko w cosplayu. Wydaje mi się, że chwilę przed rozpoczęciem prac nad tym strojem odkryłam taki fantastyczny materiał, jakim jest nurek, skuba, pianka, neopren. Dzisiaj występuje pod wieloma nazwami, natomiast kiedy pojawił się te parę lat temu, nie za bardzo wiedzieliśmy, jak go używać, co to w ogóle jest. Bardzo go polecam, jest bardzo wszechstronny, jeśli jest cieńszy, jeśli ma mniejszą gęstość, grubość, bardzo fajnie się leje, można z niego robić takie rzeczy. Jeśli jest grubszy, ma bardzo fajną, sztywną formę. Oczywiście kamizelka ma też gradient, z zewnątrz jest trochę jaśniejszy, ale po całości, natomiast od spodu jest ciemniejszy, żeby, nie wiem, pasował do butów. Kindred nosi biżuterię, którą zaprojektowałam po to, żeby jeszcze więcej działo się tutaj w okolicach twarzy. Jest tu warstwa kory, jak już mówiłam, moim zdaniem kora bardzo pasuje do tej postaci. Jest to coś, co wydaje mi się, że gdyby Kindred chciał nosić biżuterię, mógłby sobie takie kawałki kory pozbierać. Jeśli czułby się bardziej artystyczny, mógłby ją również wyrzeźbić. Do tego są tutaj też kły czy koraliki, które mógł pozbierać, dostać jako trofeum, wymienić, sprzedać. Na przepasce biodrowej jest więcej tego samego. Futro z gradientem, kawałki kory poukładane w pasie, więcej, więcej, więcej koralików. Zawsze kiedy projektuję takie drobne elementy, staram się, żeby pasowały do postaci, żeby dopowiadały jej historię. Jest to taki drobny element, którego może na pierwszy rzut oka nie widać, ale to nawet lepiej, bo to znaczy, że idealnie wtapia się w całą sylwetkę. Przepaska również zrobiona jest z alkantary, jest to materiał sztywny, bardzo wytrzymały. Zazwyczaj opaski biodrowe są po to, żeby coś zasłonić, natomiast w przypadku Kindreda nie jest to potrzebne, bo pod spodem mam leginsy, więc jej znaczenie i rola są wyłącznie ozdobne. Leginsy są uszyte od zera, mają ręcznie robiony gradient. Chciałam nawet zamówić taki nadruk, ale w tamtych czasach bardzo ciężko było znaleźć drukarnię, która robiłaby nadruk na lajkrze. Leginsy w oryginale miały kolor biały, natomiast mają na sobie tyle warstw farby, że praktycznie są czarne. Mają też ten element, którego nie umiem nazwać, który można założyć za stopę, pod piętę. Dzięki temu całość jest ładnie napięta i się nie podwija. Ten strój w przeciwieństwie do praktycznie każdego innego nie ma przypisanych butów. To znaczy, którekolwiek ciemne, czarne buty, które do nich założę, będą pasowały. Pożyczyłam ten kostium koleżance na evencie i nosiła do niego czarne baletki. Pasowały. Oryginalnie na zdjęciach w tym stroju używałam fantastycznie wygodnych, cudownie wysokich koturn na platformie, ale Ania mi je ukradła na stałe. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie przyjrzeć się bliżej Ani w kolejnych odcinkach. Mam zapasowe buty, których bardzo często używam, są wysokie, są wygodne, trzymają się w kostce i żeby ukryć to, że nie są to kopyta, mam na to sposób i są to bardzo długie paski. Są to paski trochę jak u baletnicy, które zawiązuje się dookoła stopy, kostki, a nawet łydki i dzięki temu sprawiają wrażenie, że cała ta dolna część nogi jest jednością. Ja bardzo nie lubię, kiedy w stroju widać miejsce, w którym kończy się cholewa, jeśli nie jest to częścią designu, więc w ten sposób łatwo można je owinąć i ukryć to miejsce. Wydaje mi się, że ten strój powstał w jakichś bardzo dziwnych czasach, ponieważ nigdy tego nie robię, ale w tym przypadku zrobiłam też elementy strojów, których potem nie wykorzystałam. To znaczy, że miałam tyle czasu w zapasie, żeby zrobić na przykład torebkę.
Chyba zrezygnowałam z tego pomysłu w trakcie, ponieważ nie ma gradientu i trzyma się na szpilkach, ale pomysł był, bo tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, bardzo ciężko jest, zwłaszcza na kobiecych, bardzo obcisłych strojach, znaleźć takie miejsce na kostiumie, w którym można schować telefon, kartę, chusteczki, wejściówkę, tak żeby nie przeszkadzały podczas pracy czy chodzenia po konwencie. Zrobiłam też rękawiczki i one w przeciwieństwie do torebki są skończone. Natomiast dlaczego ich nie używam? Wydaje mi się, że dlatego, że ten look jest dla mnie zbyt okropny. Ale mają nawet wstawki z siatki, żeby, nie wiem, lepiej imitować skórę. Nie mogłoby być kostiumu łucznika bez łuku. Kindred ma jeden z moich ulubionych rekwizytów w całej mojej historii. Prawdopodobnie dlatego, że bardzo ciężko go zniszczyć, jest dosyć lekki, naprawdę bardzo wytrzymały i uszyłam do niego pokrowiec. Mówiłam, że coś za dużo czasu miałam, skoro uszyłam pokrowiec. Zrobiony jest w całości z XPS-u, czyli styroduru, czyli jednego z moich ulubionych materiałów do pracy. Jest bardzo lekki, łatwo się w nim rzeźbi, bardzo łatwo zrobić sobie krzywdę pracując z nim, bo nożyk do tapet wchodzi w to, jak i w palec, jak w masło. Kiedy już wyrzeźbiłam cały kształt tak jak trzeba, obłożyłam go worblą i dodałam te mniejsze faktury kory. Jest to świetna faktura, ponieważ można pod nią ukryć wszelkie niedorobienia, niedoróbki, niedopasowania, wszelkie szwy, które będą na pewno gdzieś występować przy pracy z worblą. Oczywiście potem całość pomalowałam farbami w sprayu, dzięki temu mają bardzo ładny, pasujący do reszty gradient. Jak mówiłam, ten łuk jest niesamowicie wytrzymały, ponieważ worbla robi świetną robotę. Jedyne co widzę to jakieś otarcia farby, ale to właśnie dlatego, że jest tak wytrzymały, że wydaje mi się, że nie muszę o niego dbać. Strój, może poza tym łukiem, jest bardzo kompaktowy i wygodny w noszeniu i mimo tak dużej ilości futra i wełny wcale nie jest w nim gorąco. No i uwielbiam ten wszechobecny fioletowy gradient. Ten strój nie miał co prawda zmieniających życie haków na ukryte zapięcia czy tkanin z kosmosu, o których wcześniej nie słyszeliście, ale mam nadzieję, że i tak wyciągnęliście z tego materiału jakieś pomocne wskazówki i rozwiązania. Jeśli tak, napiszcie mi, które pomysły wykorzystacie w swoich projektach i jakie to będą projekty. Koniecznie napiszcie mi też, jakie inne moje stroje chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach cosplayu od podszewki. Jeśli miło spędziliście czas ze mną i z owcą, zachęcam do zostawiania łapek w górę, ponieważ pomaga mi to w zasięgach i dzięki temu wiem, co się Wam podoba. A póki co ja się odmeldowuję i do następnego. Bye!